Nie wiem, spotykam jakichś popierdoleńców na tym ome.
Siema!
Przepraszam, że się skipnąłem dwa razy, gruby. Sorry.
Ale dlaczego wyzywasz?
Dla co wyzywam? To ja to jest stwierdzenie faktów, nie wyzywanie.
No wiem, ale no dobra. Nieważne.
<laughs>
Tego nie było. Pozdrawiam twoich widzów.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Mordeczko.
Po co ci szalik w domu?
Yy, bo to jest mój tata. Tutaj na tym szali. Kurde, nie z tej strony.
B J K.
Twój tata.
O, twój ta mój tata.
jeden złoty. Siema, mam pytanie, pomożesz mi dobić jeden k subów na
Lewandowski.
Tak.
moim kanale? B J K, są tam nutki, przed chwilą właśnie wleciała nowa.
Ja wątpię, że Lewandowski by pozwolił swojemu dziecku.
Nie no, żartuję.
A kochasz lewego?
O, całym serduszkiem.
To trochę, trochę, takie trochę pedalskie.
Ale to jest mój idol.
A ja, okej.
No.
Mój też. A jaki ma numer Lewandowski na koszulce?
Dziewiątkę.
A w jakim klubie gra?
F C Bayern Monachium.
A ile strzelił bramek w tym sezonie?
O kurczaczki.
No to fajny idol, słuchaj.
Ale ja jako idol to mój jest. Ale pierwszy to Alberto.
Jaki Alberto?
Alberto.
Jaki Alberto?
Raper.
Polski?
Tak.
To chyba nie polskie imię.
Ale Alberto to szef.
Alberto to szef. A ile ty masz lat, że mutację przychodzisz?
Tak. szesnaście.
I mutację dopiero teraz przechodzisz?
No.
Ty, stary, ale musisz mieć giga przejebane w szkole.
No, trochę.
Trochę. A ja słyszałem, że męskie członki na ból gardła i e, na ten...
Trochę.
Na mutację pomagają.
To. O kurczaczki.
No, więc możesz tam lewego poprosić.
<laughs> Ej, a wiesz jaki dzisiaj dzień?
Żeby, żeby on ci dał oblobnić. Dzień loda.
Nie.
Nie, a dzisiaj jest siódmy. <gasps> Urodziny moich koleżanek, no przecież.
Nie.
E, nie wiem, dzień ruchania twojej starej na basenie.
Nie. Nie.
To nie wiem, jaki.
Dzień seksu.
Naprawdę? Nie żartujesz?
Tak. Nie.
O, pocze- nie, żartujesz sobie.
Nie.
To czekaj, ja muszę iść zaraz celebrować ten dzień z Miśkiem.
<laughs>
A to off stream. A ty z kim celebrujesz dzisiaj?
Ja już, ja już dawno.
Ze swoją ręką?
Tak.
No ale tak też można, tak też można. Wiesz, każdy lubi kto to, co lubi, nie? Niektórzy mają szansę z lewym, no a niektórzy ze swoją ręką je, tylko i wyłącznie.
Tak. Zgadza się.
No, ale kiedyś będzie ci dane mu pomóc, też mi tak mi się wydaje.
Okej. Okej, okej.
No, patrz jak wchodzę, przebijam błonę dziewiczą, stary.
No, widzę właśnie.
Patrz, już się rozrywa, widzisz?
<laughs> No.
A, dobra, nie jestem zjebany, co się dzieje z moją głową dzisiaj? Ale ty też jesteś zboczony, to wszystko przez ciebie.
Jak to?
No tak, to zacząłeś mi o tym, żebyś się...
Jak?
No zacząłeś o tym, żebyś lewemu...
Nie. Nie. Nie.
Kurwa, ten śmiech, ja pierdolę.
Przeciąg w domu, jak kurwie! A, kurwa! A, stary, ty chyba piszczałkę połknąłeś jako małe dziecko.
Nie.
Ja cię dupię, ale ty jesteś giga spoko mordka.
Tak. Ty też.
A skąd, skąd jesteś?
Z Polski.
Ale mówię, dobra, miasto.
Yy, mazowieckie województwo.
A no tak, przecież ty w tym, w Warszawie z Lewandowskim mieszkasz, no co ja mu, no.
Miasta nie podam. No, normalnie.
No ale nie, z Wawki jesteś?
Nie.
Pod Wawki?
Tak.
A du dużo od Wawki masz?
Nie wiem, czy sto to jest dużo.
Płock.
Nie.
A gdzie?
Daleko.
No, ale to gdzie daleko?
W sumie sam nie wiem.
No nie, jak się nazywa?
Na jakim, na jakim zadupiu? A to?
No jak się, jak się nazywa ta wioska?
Włosiański.
Jaki? Wyspiański?
Tak. Nie no, żartuję.
Włosieński. Nie no, gdzie mieszkasz?
Yy, z Łodzi jestem.
Łódź jest sto kilometrów od Warszawy.
Tak. Nie no, nie wiem ile.
No. A, okej. No, no dobra, to fajnie. Dobra, ale stary, to to nie...
A ty skąd? Ze Śląska.
Jak kurwa ty, co ty dupisz? Przecież Łódź to jest łódzkie.
Nie.
No kurwa, jakie Mazowsze? Ciebie pierdolnęło?
Możliwe. Ja sam nie wiem.
Ja... Ty jakiś... Co to tam jest? Herbatka na gardło.
Nie wiem.
Jakieś ziółka.
Żubr.
Żubr. Ty, moje ulubione piwo, naprawdę, nie żartuję, moje ulubione.
No. Moje nie.
Nie? A jakie jest twoje ulubione?
Nie. Ym, nie wiem.
Harnaś.
Nie. Karnaś do dupy.
Dlaczego do du... Ty, ale ty, że sia...
Nie smakuje mi.
Chcesz siadać na butelkę? Nie ma problemu. Mo możemy na słoja będziesz zaraz siadał, jak cię... O ty kurwa w życiu. O! Nie no, pozytywna z siebie mordka, stary.
Ojej, oj.
Pozytywna z siebie mordka.
No. Ciebie też, mordeczko.
Masz propsy u mnie, mówię ci. Propsy wielkie, każda laska powinna być twoja za to śmianie.
No.
<laughs> Nie zmieniaj się, stary, nawet niech ci ta mutacja zostanie.
Dobra.
Da.
Patrz.
No i ja essa.